Cześć, witajcie, ja jestem Siwa i chciałam dzisiaj Was zaprosić na odcinek, e, który będzie miał troszeczkę inną formę niż dotychczasowe. E, Będzie miał formę opowieści, mm, przynajmniej w pierwszej połowie. Mm, Mam nadzieję, że, wam, że będzie Wam się podobać. I zaczynajmy. Nasza podróż do komnat próby z M P G cztery rozpoczęła się w Netherze. E, Systemem korytarzy mm, przemierzaliśmy Nether mm, w poszukiwaniu miejsca, w którym moglibyśmy postawić portal i wylądować niedaleko takiej komnaty. E, Po drodze odwiedziliśmy także twierdzę, e, by pozbierać blaze rody, mm, ponieważ mieliśmy w planach z tej wyprawy wrócić endem, więc potrzebowaliśmy, e, oczu kresu, by, by po prostu aktywować portal, który znajdował się, e, całkiem obok, mm, komnaty, do której planowaliśmy się udać. Następnie, kiedy już zdobyliśmy, e, blaze rody, stworzyliśmy portal w wyznaczonym miejscu i takowym portalem przenieśliśmy się siedemnaście tysięcy kratek, siedemnaście kilometrów, y, od naszych domków, od naszego spawnu. Y, jak nam podpowiedział Misiek, mm, wyznaczył nam koordynaty, y, sprawdziliśmy te koordynaty, to w, w, w miejscu, w którym się znajdowaliśmy, niedaleko powinna się znajdować takowa komnata. E, Po znalezieniu odpowiedniego miejsca, mm, troszkę to zajęło, natomiast zaczęliśmy kopać się w dół, e, mając nadzieję, e, pod ziemią na naszych minimapkach gdzieś tą strukturę, gdzieś tą strukturę po prostu odnaleźć. Kiedy już byliśmy całkiem blisko, na minimapce pojawiła nam się struktura. Przygotowaliśmy się, najedliśmy się do syta, nie mając pojęcia, co może czekać nas w środku. Kiedy w końcu wpadliśmy do środka, naszym oczom ukazały się, e, miedziane bloki. E, Pierwszym, e, takim punktem, który rzucił nam się w oczy, był już safe. Był to ten jeden z lepszych safe'ów, mm, który mieliśmy nadzieję odblokować kluczami, które wydropimy. E, Na początek postawiłam skrzynki, dlatego że wiedziałam, że, e, dużo itemków będą drobiły moby, a także spawnery. No i gdy tylko podeszliśmy bliżej tych spawnerów, e, moby zaczęły się respić, e, walka się rozpoczęła. Na początku było łatwo, same pająki, troszkę szkieletów, nic trudnego. We dwójkę mieliśmy sobie, e, nadzieję z tym wszystkim ładnie poradzić. E, Kiedy podchodziliśmy do kolejnych spawnerów, każdy z tych spawnerów, e, aktywował się, tropiąc, e, respiąc te moby, więc w efekcie czego, e, tych mobów zaczęło się respić coraz więcej. E, Pojawiły się także brizy. E, Nie były za bardzo szkodliwe, natomiast, e, nie ułatwiały rozgrywki, podrzucając nas i wyrzucając nas cały czas w górę.
E, odkryliśmy, że klucze także dropią z mm, donic, które były porozrzucane po tej lokalizacji, dlatego więc zaczęliśmy niszczyć wszystkie donice, mając nadzieję, że te klucze nam wypadną. Dlatego, że dotychczas z, żad-, z, z żadnego spawneru taki klucz nam nie dropnął. Udało nam się w końcu zdobyć klucze i pozyskać pierwsze przedmioty z sejfu. To były podstawowe sejfy. E, dropiły z nich jakieś płyty, e, złote jabłka, takie, nic, nic specjalnego. E, poruszając się głębiej w tej, w tej strukturze, e, trafialiśmy na coraz więcej przedmiotów. Nasza skrzynka się zapełniała przedmiotami. Nic, nic specjalnego nam się jeszcze nie trafiło, oprócz takich podstawowych rzeczy. E, natomiast wkrótce mieliśmy wypić Bad Omen. E, to powodowało to, że spawnery, które do tej pory wyczyściliśmy, aktywowały się ponownie, tym razem z lepszym lootem, z większą ilością mobów. Mobów było na tyle, że w pewnym momencie zapanował kompletny chaos. E, byłam otoczona ze wszystkich stron. E, za każdym razem, kiedy jednego moba zabiłam, z tego moba, e, spełniły się, e, tysiące po prostu, e, innych mobów, e, w tym przypadku slime'ów. Tak więc, e, no coś jak, coś jak hydra, kiedy utniesz jeden łeb, na to miejsce wyrastają dwa, więc w pewnym momencie no, tych slime'ów było całkiem sporo. Tutaj udało mi się przy pierwszej próbie zdobyć, e, Heavy Core. Heavy Core jest to część potrzebna do stworzenia buzdyganu. Tak więc udało mi się zdobyć buzdygan. E, w kolejnych, e, kolejnych, że tak powiem, sejfach odkryliśmy, że, e, w momencie, kiedy poczekamy i, i te takie zmieniające się itemki w tym sejfie, e, klikniemy na nie, to wypadają nam te konkretne rzeczy. Więc, e, gdybyśmy chcieli wydropić kolejny buzdygan, no musielibyśmy mieć spory refleks, żeby, żeby takowy po prostu znaleźć. Pokonywaliśmy kolejne moby, e, zdobywaliśmy coraz więcej kluczy. E, było także blisko, blisko śmierci, mm, i to niejednokrotnie, a ponieważ no, we, we dwójkę walka z taką ilością mobów, y, jest no, dosyć ciężka. Y, nie wiedzieliśmy, że tych mobów będzie aż tyle. Mm, najgorsze były teleportujące się szkielety, które po prostu znikały i pojawiały się kiedy chciały. Mm, osobiście nienawidzę szkieletów w Minecrafcie. Są to według mnie najgorsze moby, e, nawet przed creeperami. E, nie dosyć, że cię odpychają, to jeszcze zadają ci masę, masę obrażeń, mimo że moja zbroja była w pełni zenchantowana na Protection cztery. E, tak więc, no, gdyby nie, gdyby nie mój, e, totem nieśmiertelności, no to, to by się skończyło bardzo źle. E, był to ostatni totem, który miałam, więc, e, po prostu Więc po prostu no, nie miałam już nic poza jednym życiem. E, Z kolejnych, z kolejnych sejfów, które otwieraliśmy, no nie dropiło nic ciekawego. E, Starałam się także trafić na kolejny, na kolejny heavy core, natomiast no, szczęście nie dopisywało. Czekałam, aż te itemki się zmienią, starałam się wyczuć odpowiedni moment. Tutaj, jak widzicie, nawet mi się udało to zrobić. Byłam bardzo blisko, niestety no, itemki się, itemki się zmieniły w ostatniej sekundzie i niestety nie udało mi się drugiego takiego wydropić. Tak więc tutaj widzicie już wszystkie, wszystkie itemki po podziale, które udało mi się ze sobą zabrać. Oczywiście trimy, trimem mieliśmy się podzielić, miałam taki trim sklonować i podzielić się z M P G cztery. Jako że dropnął nam tylko jeden buzdygan, jako że mi się udało go zdobyć, miał zostać u mnie. No, do bazy wróciłam już sama, poza nagraniem. Musiałam znowu przebyć Nether, bo niestety End nadal nie działał. No więc wyprawę, wyprawę uważam za jak najbardziej udaną. Ok, moi drodzy, dotarłam do domku. Udało mi się przebyć ten kawał drogi. Wróciłam Netherem, dlatego że End dalej nie działał. Tak więc chciałabym teraz rozdać prezenty. Sklonowałam Flow Armor Trimy i chciałabym je wręczyć jeden Nitce, jeden Gerardowi i jeden M P G cztery. No dlatego, że mu obiecałam, jak byliśmy w, w Trial Chambers. Tak więc ja się teraz wybiorę do pierwszej osoby i, i zobaczymy. U M P, M P G cztery jeszcze nie byłam. Z tego co wiem, jego baza znajduje się gdzieś w tamtej okolicy. Tak więc teraz sobie tam polecę i zostawię mu prezencik. Ok, dotarłam do jego bazy. Zastanawiam się, gdzie by postawić tą skrzyneczkę, żeby ją zobaczył. Myślę, że postawię ją gdzieś, gdzieś może tutaj. Chociaż w tym gą-, gąszczu skrzynek to może zniknąć. Hmm. Hmm. A w ogóle ciekawa baza. To jest terakota. No jeszcze tutaj nie byłam, fajnie. Wiecie co? Ja chyba zostawię to tutaj przy Nether portalu. Albo w sumie na środku. Niech będzie. Dobrze.
Postawmy sobie. O, cyk. Dobra, to jedna osoba odhaczona. Teraz lecimy do nitki. Dobrze, do nitki dotarłam przez Nether Portal. Stwierdziłam, że tak będzie szybciej. Gdzie by jej tą skrzyneczkę zostawić? A zostawię na środku, żeby widziała. I cyk. Dobra, teraz lecimy do Gerarda. Przed nami pokazuje się już baza Gerarda. Ja sobie tylko wezmę więcej fajerwerków. Zobaczcie, jak ma tutaj ładnie. I gdzie by mu teraz to zostawić? Zobaczmy. Ja myślę, żeby zobaczył to, to może tutaj gdzieś przy głównej drodze. Nie wiem, czy to jest jego główny domek. Hmm. Co tutaj się znajduje? Nitka. Okej. Może mu tutaj zostawię przy tym znaku. Mam nadzieję, że znajdzie, mam nadzieję, że zobaczy. No, moi drodzy, teraz wracam do swojego domku i pokażę Wam ten y, buzdygan w y, akcji. Chciałabym go jeszcze zenchantować. Nie jestem co do niego do końca przekonana, bo jednak ataki z powietrza nie są moją y, mocną stroną. Mm, żeby je wykonywać, to potrzebowałabym jeszcze butów z Falling Feather y, czwórką. Takich butków niestety nie mam. Muszę jeszcze nad nimi popracować. Natomiast jest to ciekawostka, jest to jakaś nowość i, i myślę, że, że fajnie, że ją zdobyłam. Akurat się udało. Gdzie jest mój portal? Tam. Ups, nie tu. No tak więc myślę, że End się wkrótce naprawi, bo chciałabym się wybrać do niego po jakieś shulker boxy czy, czy endrody chociażby, bo nie powiem, że chciałabym tego używać jako ozdób. Co się jeszcze zmieniło w mojej bazie, tak na szybko powiem. Dodałam tutaj takie farmy, farmę bambusu i farmę trzciny cukrowej. One działają, mają dwa poziomy. Myślę, że to też mi się przyda, bo, bo chciałabym w końcu enchanting table postawić w mojej bazie. Nie musisz latać po innych ludziach. Tak więc, gdzie jest mój buzdygan? Tu jest mój buzdygan. Zobaczcie sobie, jak wygląda w tym tekstur packu. Troszeczkę jak młot Tora. No, ja na pewno chciałabym dodać sobie do niego mending. Mending i mam tutaj taki, taki enchant, który się nazywa, gdzie ja go mam, tutaj jest. O, Density. Density i Mending to są dwa enchanty, które na pewno chcę dodać do buzdyganu. O. Density powoduje to, że jest tak, ta broń jest silniejsza po prostu w zwykłym użyciu. No a mending, że się nie zużywa mm, wytrzymałość. Chciałabym sobie teraz znaleźć jakąś ofiarę. O, ofiara, super. Okej. Okej, na trzy hity. Wiem, że można też dodawać yy, pogromcy nieumarłych, czy, czy ostrość. Yy, ostrość nie wiem, ale pogromcy nieumarłych i, yy, i to na pająki ten enchant można dodawać. Yy, natomiast ta broń najlepiej działa z powietrza. Więc ja sobie pójdę po jakieś bloki i chciałabym wykonać jakiś atak z powietrza. Nie wiem, czy mi się to uda. Zaraz wezmę sobie ziemię i polecę szukać ofiar. Myślę, że ofiary mogą być tutaj pod jakimiś drzewkami. O, widzicie? I tutaj mam szkło i tak wygląda z góry ta farma bambusu. Muszę sobie to oczywiście jeszcze tutaj zablokować, ozdobić. O, czekajcie. Tu coś widziałam, jest szkielecik. I, i po prostu, no, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, czekajcie, niech tu podejdzie. Idzie. A? Powiem wam, że nie jest to moja ulubiona broń. Natomiast no, myślę, że po prostu trzeba się z nią oswoić, bo z elytrą kiedyś tak samo miałam problem, w ogóle nie umiałam się nią posługiwać, więc po prostu kwestia przyzwyczajenia, wprawy i, i w ogóle trzeba poćwiczyć.
No, i jeszcze jedno w tym odcinku chciałam zrobić. Em, chciałam zrobić, e, dodać do mojej zbroi ten armor trim, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Tak więc pójdę sobie tutaj, wezmę sobie mój, gdzie to jest? Mój, e, netherite. To i armor trim, gdzie ja go dam? Tutaj. E, chciałabym go sobie pokolorować na, em, na fiolet, więc sobie wezmę sharda. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj netheryt. Tutaj to. Ok. Teraz Smithing Temple i, i cyk. I ubierzmy sobie tą zbrojkę. A. Tak wygląda. Ej, według mnie fajnie. Fajny look. Fajny z fioletem wygląda. No, myślę, myślę, że spoko. Myślę, że fajna opcja, fajny wygląd. No, tak więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa!